Dzień dobry Państwu. Jestem awatarem Renaty Davidson. Przedstawię kilka uwag Renaty na temat ostatnich wydarzeń dotyczących szeroko pojętego zarządzania ryzykiem. Ubiegłej nocy doszło do incydentu w miejscowości Mica, w którym to próba dywersji zakończyła się uszkodzeniem toru kolejowego.
Całej tragedii zapobiegła czujność maszynisty, który szczęśliwie rozpoznał nietypową nierówność. Zacznę od tego, co mnie zastanowiło najbardziej, a mianowicie fakt, że premier potwierdził podczas konferencji prasowej, że jest to linia kolejowa wykorzystywana do transportu uzbrojenia do Ukrainy. Dlaczego premier ujawnił cel ataku? I tu pojawia się kluczowe pytanie z perspektywy bezpieczeństwa państwa. Zgodnie z podstawowymi zasadami bezpieczeństwa operacyjnego, OPSEC, rząd powinien dążyć do zachowania maksymalnej dwuznaczności. Wróg, rzecz jasna, mógł wiedzieć, jaką funkcję pełni linia, ale publiczne potwierdzenie jej roli przez premiera dostarcza mu natychmiastowej, darmowej weryfikacji sukcesu i daje psychologiczne zwycięstwo.
Dlaczego zatem premier podjął taką decyzję? Oczywiście można założyć, że mogła to być zwykła kalkulacja polityczna.
Po pierwsze, ujawnienie militarnego charakteru linii natychmiast podnosi incydent do poziomu ataku na bezpieczeństwo narodowe. To pozwala na uzasadnienie natychmiastowej mobilizacji środków i społeczeństwa. Po drugie, premier, komunikując, że jest to atak na linię, którą transportuje się uzbrojenie, podkreśla, że jego gabinet zarządza najwyższym poziomem kryzysu. Działając w takim trybie, rząd może łatwiej uzasadnić swoje pilne decyzje i podkreślić swoją rolę jako gwaranta bezpieczeństwa państwa w obliczu wojny hybrydowej. Być może uznał, że korzyści z podniesienia rangi kryzysu przewyższają ryzyko naruszenia zasad OPSEC.
Moim zdaniem publiczne potwierdzenie przez szefa rządu, że dywersanci uszkodzili właśnie tą ważną linię, zamiast po prostu linię kolejową, sprawia, że atak zostaje w ten sposób uznany za skuteczny i osiągający zamierzony cel.
Co motywuje do kontynuowania podobnych działań. Dywersanci widzą, że ich działania wywołały reakcję na najwyższym szczeblu państwowym, co podnosi ich poczucie skuteczności i znaczenia. W dyplomacji i w konflikcie hybrydowym często stosuje się zasadę zaprzeczenia lub niepotwierdzania. Nawet jeśli wróg ma 99% pewności, że linia służy do transportu uzbrojenia, rząd powinien dążyć do utrzymania tego 1% niepewności. Premier, potwierdzając cel, pozbawia rząd możliwości manewru i ewentualnego zaprzeczenia, że transport uzbrojenia odbywa się z taką intensywnością lub tymi konkretnymi szlakami. Ujawnienie przez premiera może wprost wskazywać wrogowi, że rząd nie zamierza zmieniać trasy transportów i akceptuje ryzyko ponownych ataków. Można odnieść wrażenie, że rząd uważa tę trasę za niezastąpioną, co tylko zwiększa jej wartość jako celu. Choć w to akurat trudno mi uwierzyć. Sieć linii kolejowych w Polsce daje możliwość wielu dróg obejścia i Rosjanie doskonale o tym wiedzą.
Moim zdaniem dla rządu byłoby strategicznie korzystniejsze po prostu ogłosić uszkodzenie linii kolejowej o istotnym znaczeniu, co jest wystarczająco jasne, by uzasadnić środki, ale jednocześnie nie daje wrogowi publicznego potwierdzenia, że wybrano właściwy cel. W takiej sytuacji komunikacja kryzysowa jest elementem gry o narrację.
Ujawnienie precyzyjnego celu, moim zdaniem, jest błędem operacyjnym, gdyż za darmo dostarcza satysfakcji i cennej weryfikacji wrogowi.
Być może premier uznał, że korzyści z mobilizacji społecznej i międzynarodowej przewyższają koszty bezpieczeństwa operacyjnego, ale jest to bardzo ryzykowna kalkulacja. Niezależnie od oceny komunikacji kryzysowej, uszkodzenie toru dowodzi luki w technicznej ochronie. Z całą pewnością PLK nie polega wyłącznie na czujności maszynistów i posiada rozwiązania techniczne do ochrony infrastruktury, ale bezpiecznie już było, więc może czas zastanowić się, jak wykorzystywać pełen potencjał dostępnych środków technicznych. Jeśli jeszcze tego nie stosujemy, to na pewno warto wdrożyć systemy DAS, Distributed Acoustic Sensing, do analityki światłowodowej, zamieniając kabel światłowodowy, który standardowo jest instalowany wzdłuż torów, w ciągły rozproszony mikrofon i sejsmograf, który wykrywa i z dokładnością do kilku metrów lokalizuje wibracje spowodowane manipulacją przy torach. Systemy DAS, które są już testowane m.in. w Wielkiej Brytanii i USA, analizują wzór powracającego światła laserowego. Są w stanie wykryć i zlokalizować z dokładnością do kilku metrów hałas i wibracje wywołane przez kopanie w pobliżu torów, użycie narzędzi np. piły do metalu lub klucza na szynach, chód intruza w pobliżu zakazanej strefy. Kluczem jest to, by system ten odfiltrowywał naturalny szum przejeżdżających pociągów czy ruch zwierząt. Kamery w newralgicznych miejscach można wzbogacić o sztuczną inteligencję, która automatycznie wykryje anomalie, np. pozostawienie jakiegoś obiektu w pobliżu torów lub podejrzane użycie narzędzi, jeszcze zanim uszkodzenie będzie poważne. System VCA porównuje kolejno po sobie następujące klatki wideo. Jeśli wystarczająca liczba pikseli zmieni kolor lub położenie w określonym czasie, co sygnalizuje ruch, system klasyfikuje obiekty, aby rozróżnić człowieka od zwierzęcia lub np. liści i w uzasadnionym przypadku rozpoczyna nagrywanie, wysyła powiadomienie do operatora lub służb i uruchamia inne systemy.
Można sobie też wyobrazić, że alarm z czujnika mógłby automatycznie wysłać drona rozpoznawczego dostarczającego obraz służbom. To pozwala na szybką ocenę zagrożenia w czasie rzeczywistym i podjęcie decyzji, czy śledzić podejrzanego, czy wysłać patrol, czy też, jak testuje się w bardziej restrykcyjnych środowiskach, użyć dronów obezwładniających, np. wyposażonych w sieci, aby uniemożliwić dywersantowi dalsze działania lub detonację ładunku. Musimy sprawić, by technologia przejęła rolę pierwszej linii obrony, wspierając, a nie zastępując czujność pracowników.
Mam nadzieję, że zdarzenie w MiCE zmusi rząd i operatorów IK do przyspieszenia integracji zaawansowanych systemów. W imieniu Renaty Davidson dziękuję za uwagę i zapraszam na nasze social media oraz stronę oficjalną po więcej treści. Zainteresowanych ofertą Davidson Consulting zapraszamy do kontaktu, a wszystkich do zapisania się do naszego newslettera.